Kolejna wizyta w Pałacu Baborówko i kolejne specjały. Tym razem nasi gospodarze powiedzą nam, jak robi się rozgrzewającą nalewkę, idealną na długie zimowe wieczory.
Dereniówka, którą robimy właśnie u nas w gospodarstwie, to jest nalewka na owocu dereni. Zalewamy ten owoc początkowo spirytusem razem z cukrem, a potem dodajemy jeszcze do tego po jakimś czasie, kiedy on dojrzeje, dodajemy wody i rozlewamy do butelek. Także przepis jest bardzo prosty. Specyfiką jest ten smak bardzo taki charakterystyczny dla derenia właśnie.
Przepis na dereniówkę wydaje się prosty, w przeciwieństwie do znalezienia rozwiązania trudnego dylematu.
Uprawa czy hodowla? Oto jest pytanie. Każdy rolnik musi zadać sobie to pytanie i szukać na nie odpowiedzi we własnym gospodarstwie, bo każde gospodarstwo jest, no, można powiedzieć, indywidualne. Indywidualne w tym sensie, że ma osobne, specyficzne położenie, ma określone warunki, ma przede wszystkim określony areał, określoną jakość gleb oraz zasoby siły roboczej. Ci rolnicy, którym wystarczy areału i wystarczy możliwości w strukturze uprawy na to, żeby żyć tylko i wyłącznie z uprawy, to z radością rezygnują z hodowli, ponieważ daje to określone korzyści, chociażby w dużo wolnego czasu w okresach martwych, gdzie można się zająć remontami, można się zająć administracją, planowaniem rozwoju. Druga rzecz jest taka, że no, w wielu gospodarstwach na bardzo lekkich glebach, jakich mamy bardzo sporo w Polsce, ta produkcja zwierzęca jest konieczna chociażby dla utrzymania żyzności tej gleby. Oczywiście obydwie, obydwa kierunki, i produkcja roślinna, i produkcja zwierzęca, podlegają wahaniom rynkowym i na przestrzeni lat nie można powiedzieć, że tylko jeden z nich jest bardziej lukratywny, a drugi mniej i odwrotnie, a to jeszcze zależy od tego, czym się zajmujemy i w produkcji roślinnej, i w produkcji zwierzęcej. A zatem czy uprawa, czy hodowla? Odpowiedź na to pytanie pozostawiam każdemu rolnikowi we własnym jego zakresie, a wiadomą rzeczą jest, że wszyscy muszą do jednego i drugiego podchodzić bardziej profesjonalnie, bo profesjonalizm oznacza lepsze zyski.
I trudno się z tym nie zgodzić. Czy nie boją się panowie takiej sytuacji, że za chwilę w Polsce zabraknie trzody chlewnej, bydła, Że wszyscy przestawią się na gospodarkę roślinną, no bo taką tendencję dziś obserwujemy. Spada pogłowie, coraz więcej gospodarstw, także dzięki systemowi dopłat, przestawia się na produkcję roślinną właśnie. No i czy nie zmierza to właśnie w tym niebezpiecznym kierunku, o którym wspomniałem? Panie Przemysławie, pan jako praktyk co na to powie?
Myślę, że tutaj o spadku produkcji dokładne wyliczenia pan dyrektor tutaj poda, ale myślę, że tutaj obserwujemy na wsi koncentrację produkcji. Są gospodarstwa specjalistyczne nastawione na produkcję trzody chlewnej czy mleka, czy bydła.
Nie widzi pan w skali masowej tego spadku?
Absolutnie.
Czy to jest dobrze, panie dyrektorze?
Koncentracja jest prawidłowym kierunkiem i to na pewno jest ok, że się specjalizujemy, koncentrujemy. I, i to nie jest też tak do końca, że tej produkcji jest znacząco mniej, tylko są niektóre kierunki produkcji ograniczone. Spadek pogłowia trzody jest wyraźnie związany z koniunkturą w Polsce i, i ogólnoświatową. Mleko ostatnio się utrzymuje i bydło na poziomie takim dość stabilnym. Radykalny, bym powiedział, duży, dynamiczny wzrost jest przecież pogłowia brojlerów, niosek. Jesteśmy potentatem, Wielkopolska szczególnie i, i można powiedzieć i Polska w, i w eksporcie. No a także pewnych innych niszowych kierunków.
Czy, panie prezesie, nie jest tak, że łatwiej jest dziś zarobić na y, gospodarce roślinnej, na uprawie roślin, niż na hodowli?
To znaczy, to wszystko jest okresowo. Ten rok, który mamy, znowu nadspodziewanie wzrosły ceny produktów roślinnych. No i w związku z tym już w tej chwili jesienią relacje się zmieniły, bo to znaczy to jest jak, jak zwykle, że tak powiem, sinusoidalnie będzie występowało.
To nie będzie trwała tendencja.
No niestety jest kolejny, kolejny okres na osłabienie, znowu wykruszy się kilka procent gospodarstw i musimy uważać, żeby nie powtórzył się model słowacki, model węgierski, gdzie dwa lata temu praktycznie no, zlikwidowano rodzimą hodowlę i spadek nastąpił pogłowia taki, że praktycznie w pięćdziesięciu procentach zaspokaja potrzeby własnego rynku.
Gospodarstwo państwa Kowalskich należy do tych, gdzie decyzja o tym, czy uprawiać, czy hodować, była prosta. Mają za mały areał i za słabe gleby. Jedyną możliwością utrzymania gospodarstwa jest więc hodowla.
W tej chwili mamy około stu trzydziestu sztuk zwierząt, z czego sześćdziesiąt trzy to są krowy mleczne. Pozostała część to, to młodzież, głównie jałówki. Byczków nie, nie opasamy, sprzedajemy cielęta okolicznym rolnikom. Perspektywy myślę, że będziemy zwiększać do około osiemdziesięciu sztuk. Mleko na dzień dzisiejszy sprzedajemy do, do spółdzielni mleczarskiej Mlekowita w Wysokiem Mazowieckiem.
Gospodarstwo należy do grupy producenckiej.
Jeśli chodzi o plusy, to wyższa cena, ponieważ sprzedajemy w grupie, negocjujemy z większymi, bardziej mocniejszymi kontrahentami, którzy z większych odległości są w stanie do nas dojechać. Minusy, no na pewno pewna utrata suwerenności, ale do tej pory nie odczuliśmy, żeby to jakoś niekorzystnie wpłynęło. Jesteśmy zadowoleni, jeśli chodzi o funkcjonowanie tej grupy. Zobaczymy, jak to będzie w sytuacji zniesienia kwot mlecznych, ale na razie no, w miarę optymistycznie patrzymy w przyszłość.
Dostosowanie produkcji do swoich możliwości, profesjonalizm i specjalizacja to klucze do sukcesu. Niektórzy hodowcy, szczególnie trzody, mają dziś jednak problemy. Dlatego warto rozejrzeć się na rynku. Pan Sebastian hoduje jelenie i nie narzeka na sytuację.
W przypadku jeleni mniej więcej wiadomo, ile ich w kraju jest, czy w Europie, jakie mogą być ceny. No oczywiście tu nie mówimy o jakimś tam kryzysie, który dotyka tam czasem kogoś jakimś takim większym, bo to, bo to tego się nie da przewidzieć. Natomiast jeżeli chodzi o hodowlę jeleni, to jest to hodowla w miarę przewidywalna. A w przypadku hodowli konwencjonalnych, no te ceny jednak import wpływa na, to, na tą opłacalność. W związku z czym rolnicy, którzy tracą na hodowli, po prostu od niej odchodzą, bo to się po prostu nie opłaca.
Jak w każdej branży, także i w rolnictwie trzeba nauczyć się obserwować rynek i reagować na zmiany. A te w polskim rolnictwie są nieuniknione.
Jest taki okres czasu, bo kiedyś się mówiło o ekonomii i tej, w ekonomii mówiło się o tej niewidzialnej ręce rynku, która wszystko reguluje. No, w tej chwili ci, którzy według tej teorii stosowali zmiany w naszym, naszej gospodarce, już troszeczkę inaczej patrzą, patrzą na tą całą sytuację. I tutaj to, co się dzieje w tej chwili na wsi, kumulacja produkcji, no, powstaną obszary, no, które nie będą zagospodarowywane. To, co sobie wyznaczymy, będzie możliwe do naniesienia po roku dwa tysiące trzynastym. Jakie są nasze oczekiwania i jaki model rolnictwa sobie wskażemy, no powiedzmy, no za pięć lat. I o tym musimy rozmawiać, musimy też mówić ludziom, co ich w najbliższej przyszłości czeka, bo przecież pięć lat to bardzo, bardzo szybko minie.
To szybko.
Jesteśmy już sześć lat w Unii Europejskiej i możemy tutaj sobie porównać, jakie zmiany w tych sześciu latach nastąpiły i co może nastąpić w najbliższych pięciu latach.
Tak.
Musimy wziąć pod uwagę jeszcze, panie prezesie, też rzeczy, na które nie mamy wpływu. Okazało się tutaj, że raptem powódź, która objęła terytorialne, terytorialnie Polskę tylko w trzech procentach, diametralnie zmieniła sytuację na rynku zbóż. I nie tylko w
To nie jest,
To
Polsce.
to nie jest tylko sytuacja,
nie jest tylko skutek powodzi
A to nie jest
ale,
właśnie, tylko
tylko skutek powodzi, ale okazało się, że,
ale
akurat to jest nałożenie się więcej, większej ilości czynników.
że tak, tak, ale okazało się, że te, okazało się, że te zasoby które, i zapasy, które niby mieliśmy z, złożone w magazynach, wcale nie są takie duże. I raptem powstała panika młynarzy przy skupie pszenicy, bo okazało się, że oni zapasów po prostu nie mają, o których mówimy.
ale
Bo to się...
Stara teoria Nikodema Dyzmy o banku zbożowym znowu stała się aktualną.
tak, ale tutaj, tutaj to, co się będzie działo, nie, zal- nie zależy od rolników, bo kwestia, ja ostatnio konsultacje z zakładami azotowymi przeprowadzałem w kwestiach dotyczących nawozów.
No zboża to akurat elastyczny
No i oni są tak obładowani produkcją, że praktycznie gdyby się ziściły zmniejszone dostawy gazu, no to w tym momencie nie są w stanie wyprodukować na nasz rynek nawozów azotowych, które są niezbędne do prawidłowej gospodarki. No spowoduje to jedną sprawę. Jak będzie mniej nawozów, to te nawozy prawo rynku podaży i popytu spowoduje, że będą droższe.
Zima to czas podsumowań i podejmowania decyzji dla wszystkich rolników zajmujących się uprawą. Powinien to być również okres, w którym będzie czas na przygotowanie maszyn do prac w nowym sezonie. Wielu dealerów proponuje teraz atrakcyjne oferty przeglądów serwisowych.
Oferta ta to przede wszystkim przygotowanie i dokładny przegląd i obsługa maszyn związana z kompleksowym wykonaniem obsługi oraz usunięcia wszelkich usterek, awarii, które wystąpiły podczas prac żniwnych, a również przegląd wszystkich podzespołów tej maszyny, jakie będą istotne podczas kolejnego sezonu. Co to nam daje? Przede wszystkim pewność, że będziecie Państwo mieli maszynę przygotowaną w, w odpowiednim czasie, pewność tego, że maszyna będzie w sprawny, nie bezawaryjny sposób wykonywała swoje funkcje podczas kolejnych prac polowych oraz również pewność tego, że usługa, jak również koszty ponoszone na przygotowanie tej maszyny do sezonu będą proporcjonalnie niższe niż podczas wykonywania takiej usługi w ostatnich dniach przed żniwami.
Witam Państwa serdecznie. Wkroczyliśmy w nowy rok. Zapytam zatem naszego eksperta o to, czego spodziewać się możemy, jeśli chodzi o kwestie podatkowe.
Zarówno w kwestiach podatkowych, jak i w sprawach dotyczących działalności rolniczej wielkich rewolucyjnych zmian nie będzie.
Przynajmniej w tej chwili nie wiadomo nam nic o takich zmianach. Natomiast możemy spodziewać się pewnych zmian, jeśli chodzi o ubezpieczenie społeczne i zdrowotne rolników. Wprawdzie Trybunał Konstytucyjny w roku ubiegłym odnosił się tylko do niezgodności z zasadami konstytucyjnymi regulacji dotyczących ubezpieczeń zdrowotnych rolników, ale wytyczne, które w, tych, w tym orzeczeniu zostały podane, odnoszą się do wszystkich ubezpieczeń rolniczych. Także być może już ten rok przyniesie w tym zakresie pewne zmiany.
W tym programie to wszystko. Zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków Polskiego Stołu.